Dzień dobry, witam w wirtualnym świecie matematyki dla fanatyka. Chciałabym dzisiaj pokazać Wam, jak wyłącza się wspólny czynnik przed nawias, czyli jednym słowem, jak przechodzi się z sumy algebraicznej do iloczynu, czyli coś odwrotnego niż robiliśmy wcześniej. Weźmy sobie przykładowo taką sumę algebraiczną. 3x kwadrat minus 6x dodać na przykład 12x do trzeciej. I teraz tę sumę byśmy chcieli sobie zapisać w postaci iloczynu. A żeby to zrobić, musimy wyłączyć wspólny czynnik przed nawias. Najpierw szukamy wspólnego czynnika liczbowego, czyli wspólnego dzielnika dla trójki, szóstki i dwunastki. Szukamy największego wspólnego dzielnika i będzie to liczba 3. Ponieważ zarówno 3 dzieli się przez 3, 6 dzieli się przez 3 i 12 dzieli się przez 3. Następnie szukamy wspólnego czynnika takiego właśnie literkowego. I teraz zastanawiamy się, przez jaki jednomian podzieli się zarówno x kwadrat, x oraz x do trzeciej. I będzie to x. Czyli można zauważyć, że będzie to spośród tych wszystkich trzech jednomianów, czyli x, x kwadrat i x do trzeciej, będzie to x o najniższej potędze. Można sobie tak to też zapamiętać. I teraz, żeby teraz wiedzieć, co zapisać tutaj po kolei w tym nawiasie, to musimy sobie zrobić w pamięci takie szybkie dzielenie, a mianowicie patrzę sobie, 3x kwadrat muszę podzielić przez 3x. 3 dzielone na 3 daje mi 1, x kwadrat dzielone na x daje mi x. Dodać. Następnie, a przepraszam, nie dodać, tylko minus, bo troszeczkę się zapędziłam. Teraz te minus 6x również musimy podzielić przez 3x. I 6x przez 3x zostaje 2. I teraz w końcu właśnie dodać. I tę liczbę musimy również podzielić przez 3x. Czyli 12 podzielić na 3 to jest 4. X do trzeciej dzielone przez x to jest x kwadrat. Przypominam, że jeżeli dzielę sobie na przykład x kwadrat przez x, to tutaj nie wyjdzie mi żadne 2, tylko mogę sobie rozpisać. X kwadrat to jest po prostu x razy x dzielone przez x. Weźmy sobie inny kolor. I teraz te x nam się skracają i zostaje x. Stąd tutaj był właśnie x. Jeżeli na przykład dzieliliśmy 6x przez 3x, To teraz te x się skracają, ta trójka się skraca z tą szóstką i zostaje nam 2. Dlatego tu mieliśmy dwójkę, prawda? A teraz jeżeli na przykład chcielibyśmy sobie podzielić x do trzeciej przez x, to również możemy sobie to w myślach rozpisać jako x razy x razy x dzielone przez x, więc po jednym x nam się skraca, zostaje x razy x, czyli x kwadrat. I proszę teraz zwrócić uwagę, że bez względu na to, czy zapisaliśmy to w formie iloczynu, bo głównym działaniem teraz jest mnożenie, to będzie miało to nadal dokładnie tą samą wartość, co wcześniej. Będzie miało dokładnie tą samą wartość, co ta suma algebraiczna, bo jeżeli byśmy teraz sobie z powrotem pomnożyli przez 3x wszystkie elementy tego nawiasu, to dokładnie dostalibyśmy to, co mieliśmy z powrotem wcześniej. Czyli 3x razy x dałoby nam 3x kwadrat, 3x razy minus 2 dałoby nam minus 6x, a 3x razy 4x kwadrat dałoby nam 12x do trzeciej. W związku z tym jest to po prostu inny zapis tego dokładnie samego wyrażenia. Spróbujmy sobie zrobić inny przykład. I załóżmy, weźmiemy sobie teraz na przykład 2x kwadrat odjąć 8x do trzeciej plus 2x. I teraz szukamy wspólnego dzielnika, największego wspólnego dzielnika dla tych współczynników liczbowych i będzie to 2. A teraz jeszcze szukamy sobie wspólnego dzielnika dla tego elementu właśnie jednomianu, czyli dla x, x kwadrata, x do trzeciej. I będzie to x w najniższej potędze, a mianowicie czyli x razy. Otwieramy nawias i teraz musimy sobie podzielić 2x kwadrat dzielę sobie przez 2, więc mogę jeszcze tak to rozpisać. 2x kwadrat dzielone przez 2, dwójki się skracają, przepraszam, przez 2x dzielimy sobie i zostaje nam x kwadrat podzielony przez x, x razy x dzielone przez x, znowu po jednym x się skraca i dostaniemy po prostu x, czyli mamy x. Bo proszę spojrzeć, 2x razy x z powrotem daje nam 2x kwadrat, więc my nic nie zmieniamy tutaj, bo nie mamy prawa zmieniać sobie wartości tego wyrażenia, tylko zapisujemy je w innej postaci. Teraz mamy minus. To wyrażenie musimy podzielić przez to, co wyrzuciliśmy przed nawias. A zatem 8x do trzeciej dzielę sobie przez 2x. I teraz ta dwójeczka mi się skróci z ósemką i zostaje 4. I mamy tak, 4x do trzeciej. X do trzeciej mogę rozpisać sobie też w ten sposób, tak jeszcze łopatologicznie.
Prawda? Tu mi się 1x z tym skraca i ostatecznie dostajemy 4x razy x to jest x do potęgi drugiej, x kwadrat. A zatem tu dostaniemy 4x kwadrat. Dodać. A teraz muszę podzielić 2x przez 2x. Jeżeli dzielę 2x przez 2x, czyli dzielę... O, coś mi się tutaj wzięło, dobra, tu sobie napiszę. 2x dzielę przez 2x, to skracają mi się i dwójki, skraca mi się x i dostaniemy 1 przez 1, czyli 1, bo jeżeli dzielę liczbę przez samą siebie, to dostaję 1. Teraz jeszcze raz spójrzmy, że jeżeli pomnożę z powrotem te 2x, które wyłączam przed nawias, przez wszystkie elementy tego nawiasu, dostanę z powrotem to samo, co było, czyli 2x razy x daje mi 2x kwadrat. 2x razy minus 4x kwadrat daje mi minus 8x do trzeciej i 2x razy 1 daje 2x. Może jeszcze jeden przykład. I weźmiemy sobie przykład. 25x do kwadratu odjąć 15x do trzeciej, dodać, tu sobie możemy na przykład wziąć 30x, to się równa. I teraz dokładnie to samo co wcześniej, czyli patrzymy na te współczynniki liczbowe i szukamy największego wspólnego dzielnika dla liczby 25, 15 oraz 30. I tu największym wspólnym dzielnikiem będzie liczba 5. Czyli wywalam sobie piątkę przed nawias, a teraz patrzymy sobie na te wszystkie wymiany x kwadrat, x do trzeciej oraz x i wiemy, że wszystkie z nich na pewno podzielą się przez x. Nie możemy na przykład tu wyrzucić x kwadrat przed nawias, ponieważ tak, to i to podzieliłoby się przez x kwadrat, ale już x nie podzieliłby nam się przez x kwadrat. Dlatego wyłączamy zawsze x w najmniejszej potędze. I teraz dzielimy 25x kwadratów dzielę przez x, 5x, czyli mogę sobie zrobić 25x kwadrat dzielone przez 5x. Piątka mi się skraca z 25 i mamy tyle. A x kwadrat mi się skróci z x i zostaje tyle. Czyli mamy tutaj 5x. Jakieś takie mi wyszedł brzydki ten 5x.
Odjąć. I teraz 15x do trzeciej, mogę sobie nawet też tak x do trzeciej rozpisać, żeby każdy widział. Równiej dzielę przez to, co wyłączam przed nawias, czyli przez 5x. 1x się skraca, piątka skraca się z 15, zostaje 3. I ostateczny wynik to 3x razy x, x do drugiej. Czyli dostajemy tutaj minus 3x kwadrat. Dodać. I tu jeszcze musimy sobie podzielić 30x przez to, co wyrzuciliśmy przed nawias, czyli przez 5x. X nam się skrócą, 30 podzielone przez 5 daje nam 6. W związku z tym tutaj dostajemy szóstkę. Dziękuję bardzo za uwagę.